Niektóre sytuacje nas przerastają. No, potrzebujemy w tej chwili na dofinansowanie na przykład wypoczynku letniego. Również na edukację dzieci chodzą, uczą się angielskiego dodatkowo, więc to też kosztuje.
Każdy nawzajem sobie pomagamy.
Krystianowi, bo on bardzo słabo ma angielski, ja akurat umiem bardzo dobrze, dlatego mu pomagam czasami w lekcjach, jak przychodzi, no i czegoś nie wie.
Wiem, że jak mam jakiś problem, to do każdej z osób mogę tutaj przyjść i powiedzieć im, a najbardziej to mogę też powiedzieć rodzicom, jakie mam problemy.
Razem z mężem nad tym pracujemy, żeby dzieci zobaczyły, że można żyć inaczej, że można żyć dla innych, że nie żyje się dla siebie, że trzeba drugiego zauważyć, ale też nie zgubić w tym wszystkim siebie.